Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj w studiu Rady Ziemi Wieluńskiej gościmy, jak już zapowiadaliśmy zresztą na naszej antenie, prezesa Wieluńskiego ZUGiL-u, który wchodzi w skład Grupy Kapitałowej Gwarant, pana Rafała Rosta. Witam pana.
Dzień dobry Państwu.
Spotykamy się nieprzypadkowo, w końcu zbliża się koniec 2009 roku, a ten początek 2009 roku dla wielu mieszkańców Wielunia związany jak z firmą ZUGiL, no był niepokojący, bo docierały wiadomości, że będą duże grupowe zwolnienia. Mówiło się, że nawet z 1100 osób, które pracowały w ZUGiL-u, to 450 osób straci. No, ten czarny scenariusz nie był aż tak do końca czarny, panie prezesie.
No, sytuacja w analogicznym okresie ubiegłego roku wydawała się łatwiejsza niż rzeczywistość później pokazała. W zeszłym roku o tej porze ZUGiL zatrudniał 1273 pracowników. Wydawało nam się, że kryzys wywołany w Polsce przez ZUGiL-u też, przez tak zwane opcje walutowe, będzie łatwiejszy do opanowania. No niestety na ten kryzys związany i problemy związane z opcjami walutowymi nałożył się jeszcze kryzys ogólnoeuropejski, ogólnoświatowy i rok 2009 był bardzo trudny dla ZUGiL-u. Próbowaliśmy w związku z drastycznym spadkiem zamówień, próbowaliśmy na początku ograniczyć czas pracy, następnie w konsultacji ze związkami zawodowymi przeprowadziliśmy referendum, gdzie załoga miała do wyboru bądź pracować w krótszym okresie czasu, w ciągu tygodnia 4 dni, bądź wyrazić zgodę czy zaakceptować ideę zwolnień. No niestety w ciągu tego roku zwolniliśmy ponad 400 osób, to jest bardzo bolesna operacja. Nie byliśmy w stanie zapewnić pracy dla tak dużej załogi. W chwili obecnej ZUGiL liczy niewiele ponad 800 osób i ta sytuacja wydaje się być zbilansowana. W chwili obecnej jesteśmy już po restrukturyzacji firmy w miejsce 7 zakładów, które funkcjonowały w ubiegłym roku w grudniu. Mamy 2 zakłady, wytwórnię konstrukcji stalowych oraz niezależny byt prawny, ocynkownia, która przybrała w tej chwili formę spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, nazywa się Ocynkownia Gwarant.
Panie prezesie, mówił pan o tej restrukturyzacji. Wiadomo, restrukturyzacja ma przynieść obniżenie kosztów, pewne oszczędności. Jak to wygląda teraz w ZUGiL-u? Są konkretne te oszczędności wynikające właśnie z bilansu na papierze?
Więc jeżeli chodzi o plan oszczędności, no to został wykonany, powiedziałbym nawet przekroczony, ponieważ pierwszy krok, chcąc uniknąć w pierwszych miesiącach tego roku zwolnień, zrezygnowaliśmy z usług firm wewnętrznych, czyli praktycznie jeszcze w grudniu ubiegłego roku zrezygnowaliśmy z usług 350 osób, które świadczyły usługi spawalnicze i ślusarskie na rzecz ZUGiL-u. To był pierwszy etap.
Więc to była duża, duża ulga finansowa dla nas. Zrezygnowaliśmy z usług firm spedycyjnych, które funkcjonowały tutaj w Zugilu. Plan oszczędności został wykonany, natomiast jest jeszcze druga strona przychodowa. Tutaj ten kryzys światowy odcisnął się bardzo na Zugilu. 60% do tej pory sprzedaży Zugilu to był eksport. I tak jak pan premier optymistycznie filmuje się, czy tam pokazuje się na tle Europy, gdzie wszędzie są spadki PKB oprócz Polski, no to niestety te spadki nas też dotknęły, ponieważ nasi klienci drastycznie zmniejszyli zamówienia. Szczególnie drastycznie i boleśnie odczuliśmy to na rynku niemieckim, gdzie takie firmy jak Volvo oraz Terex praktycznie przez kilka miesięcy doprowadziły zamówienia do poziomu zerowego. Natomiast firmy skandynawskie, takie jak Atlas Copco, Kalmar, Komatsu, Forest, zdecydowanie obniżyły wartość zamówień. Szczególnie trudny była pierwsza połowa roku. Mniej więcej gdzieś od lipca pomalutku, pomalutku wartość sprzedaży rośnie. W chwili obecnej w miejsce tych zamówień, które po prostu zostały zredukowane, poszukaliśmy nowych rynków i nowych klientów.
I znaleźli Państwo?
Znaleźliśmy,
Ale na tak zadowalającym poziomie, czy...
nigdy nie będziemy zadowoleni, zawsze jest tak, żeby mogło być lepiej, nie? Ale udało nam się pozyskać klientów z obszaru energetyki zawodowej i realizowaliśmy bądź realizujemy w tej chwili zamówienia dla takich firm jak Hitachi. To są elementy elektrofiltrów. Realizowaliśmy elementy elektrowni, elektrociepłowni, która jest budowana w Częstochowie. I to jest obszar, z którym wiążemy przyszłość, ponieważ mamy świadomość, że w ciągu najbliższej dekady 400 miliardów złotych musi być zainwestowane w polską energetykę, żeby zapewnić niezbędną ilość energii elektrycznej w Polsce i chcielibyśmy się uplasować na tym rynku i utrwalić naszą obecność.
Panie prezesie, gdy gościł u nas w pierwszej półroczu tego roku rzecznik Grupy Gwarant, pan Witold Jajszczok, mówił o jednej sprawie, że a propos tych zwolnień, że no jeśli będą zwolnienia, a nagle będą zamówienia, to będzie problem z zatrudnieniem, że zacznie brakować tych fachowców. Teraz mówi pan, że są te zamówienia. Czy ta załoga 800-osobowa wystarcza, żeby je zrealizować?
Do tego poziomu sprzedaży, który w tej chwili mamy, ta załoga wystarcza. Jeżeli mamy jakieś spiętrzenie, posiłkujemy się nadgodzinami i wydaje mi się, że na tym etapie to jest dobre rozwiązanie. Istotne dla nas będzie pierwsze półrocze przyszłego roku, jak będziemy mieli ustabilizowany portfel. Na pewno będziemy przyjmować do pracy specjalistów, których jest chwilowy brak.
Rynek wysoko kwalifikowanych spawaczy, wysoko kwalifikowanych ślusarzy, kadry inżynieryjnej, inżynierskiej, to na pewno jest to, co nas interesuje. Także te specjalności w ZUGiL-u będą zawsze poszukiwane. Pierwszy segment, o którym mówiłem, który udało nam się uruchomić, to była energetyka. Druga to inwestycje, ja to nazywam infrastrukturalne albo finansowane ze środków Unii Europejskiej. I tutaj taka inwestycja, którą realizowaliśmy jako poddostawca Budimexu, to przejście graniczne między Polską a Ukrainą. To inwestycja właśnie finansowana ze środków unijnych, gdzie występowaliśmy w roli generalnego realizatora. Budimex zrobił część budowlaną, natomiast Zugil prefabrykację konstrukcji stalowych oraz montaż. I następnie taką rzecz bardzo medialną realizujemy od kilku miesięcy. Realizujemy dostawy na stadion Lecha. To są ciężkie konstrukcje stalowe, bardzo przestrzenne. Zugil musiał opanować technikę spawania konstrukcji rurowych. Wiele osób zostało doszkolonych, zdobyło niezbędne certyfikaty. Tak.
To można powiedzieć taki drugi dach wykonywany w Zugilu, bo pierwszy Parc des Princes w Paryżu.
Wiem tylko, że Parc des Princes był ponad 10 lat temu, także inne technologie.
Inne technologie.
Poza tym myślę, że ta wiedza też się mogła trochę rozmyć. Musieliśmy się pewne rzeczy uczyć od nowa, musieliśmy zainwestować w urządzenia spawalnicze, się fachowo nazywa traktory do spawania oraz urządzenia do cięcia rur w trzech płaszczyznach. Wydaje się, że po stadionie Lecha może Baltic Arena, może Stadion Narodowy, prefabrykacja na tych obiektach, ale generalnie
Już nie Baltic Arena, PGE Arena, bo <laughs> PGE wykłada duże pieniądze na tą nazwę.
dla <laughs> nas jest mniej istotne, jak to się będzie nazywało, byleby pozyskać część zamówień, kontrakt.
Kontrakt.
Ale generalnie patrząc w przyszłość, to Zugil powinien składać się z trzech takich segmentów działalności. Pierwsza rzecz to technologie malarskie i galwanizerskie. Jesteśmy w przeddzień podpisania kontraktu dla grupy Volkswagena, dostawy trzech, to będzie taki kontrakt na Zugil relatywnie duży, trzech suszarek. I ten, czyli linie do galwanizacji, kataforezy, anaforezy, linie malarskie, to jest ten segment, który na pewno będziemy, mówiąc kolokwialnie, dopieszczać, aby umocnić naszą pozycję na rynku polskim i rynku europejskim. Drugi segment działalności to są konstrukcje, ciężkie konstrukcje przestrzenne. Tej działalności zadedykowana jest nasza ostatnia inwestycja, którą w lutym oddaliśmy, piękna i tutaj kłaniam się moim poprzednikom, piękna, duża hala, świetnie wyposażona.